Siema! Kurwa, gdzie oni są? Co oni tam kurwa robią? Kurwa? O kurwa, John.
Brykiewicz. 0 PLN. 16 dni temu ostatni raz zalogowany. Kurde, ile fontan. Ale dziwnie.
Ale wolny przesył ma MTA.
4life, no MTA ma wolny.
To jest...
A, ale te podmianki na tym serwerze są pojebane. O, jakiś wypadek.
Czy ty tam masz od nowa konto, czy już sobie siedziałeś kiedyś?
Zero, absolutne zero. Grałem na nim, kurwa, 8 lat temu gdzieś. Kurwa, chłop się normalnie wylądował samolotem w wypadku. <gasps> Vincent w kombi! Lol. Ta! Kurwa, pali się. I też bym tu chciał wbić. Mogę? Oj, kurwa, nie radzę. Parkometr mają! <laughs> Parking płatny. Wprowadzić numer rejestracyjny auta. 30 minut 25 zł. Siema. Ja nowy. Jak tu zacząć? Prawko. Na Juniper Hill musisz podejść. To ho. No i dobra, kurwa. I tak o, Infernusem se jadę.
5 minutes later.
Gdzie na? Informacja. Tutaj możesz zdać prawko kategorii A, B lub C.
Dobra, gdzie mam się zespałnić?
Jest taki spawn w San Fierro. Chodź, Julka, idziemy zdać prawo jazdy. Kliknij spację.
Okej. Wzięłam. O, shit.
Informacja. W tym prawo jazdy B.
W tym pokoju możesz dać A.
Tu mam B. O, chodź do B.
A, nie, nie chcę A.
Czemu to się tak długo wysuwa? Mój Boże, w trakcie tego mogłem sobie herbatę zaparzyć.
Rozpocząłem.
Tak o, bez zapowiedzi, nie?
No ej!
Rozpocznij chuj. Zejdź ze mnie.
No i jak?
Użyj strzałek do poruszania się po interakcji i spacji do A, spacji!
Na czym? A.
Spacją?
Tak! O nie, nie zdążyłem. Dobra, jadę.
Shift?
Zapal światła. Nie ma czegoś takiego jak pasy? Nie ma. Okej. Czy tu można normalnie jak na Call Story maskę otworzyć? Kurwa mać, ja nie wiedziałem. To jest technologia ogólnoświatowa, ja pierdolę.
Gdzie tu się prawo jazdy zdaje?
No dobra, uruchomiłem silnik.
Potrącił mnie.
Tutaj... Co tu? A, tu trzeba wejść. O, dobra.
<laughs> Haha, już potrąciłem pierwszą osobę. A jeszcze prawa jazdy nie mam. <laughs> O, jestem już pod szkołą jazdy. Jeszcze pod górkę trzeba wjechać.
Co kurwa?
<gasps> Jezus, świeciarka, ja pierdolę. Całe auto w ogóle wygląda, jakbym wrócił z pola bitwy w tej chwili, ale to nic, to nic.
Się wyklepie.
Jest! Ukończyłem egzamin pomyślnie.
A few moments later.
Skraszowała gra!
Co?
No skraszowała gra!
Ej. No nie. No i co?
No i chuj. Także po crashu. Dawaj na szkołę jazdy się zrysp. O, JoeJames Wehrmacht.
No dobra, weź.
I co tutaj ma? Dobra, dobra, jaka E30. Uuu. Chłop se zamontował te przeciwmgielne chyba normalnie, tako.
To ja jestem.
Takie same mam na Story.
To już czekamy.
Czekaj, F1. Albo nie, zróbmy jedną rzecz. Bardzo się jej boję, ale najpierw otwórzmy tab. Tabelę, zobacz ile graczy jest.
O kurwa!
Łożysz ty skurwysynu jebany do 20 FPS-ów i spadł. 700 graczy?
28 FPS-ów mam.
Kurwa. Dobra, nieważne. Teraz druga rzecz, której się bardzo boję, F11.
A.
Nie, nie rób tego.
O Jezus Maria. <laughs> O mój Boże. Jakieś opisy, jakie blipy, co tego. Nie wiem, gdzie mam iść, czekaj. F1. Wow, jaka ta. Animacja. Założyciele serwera NextX Kuwart Zbyk. O, pan od Story tutaj jest. Erkoni serwera Zbyk, Zebra, Graina, Hupak, Worthless, X Kuwart. Przewodnik po grze. Uwaga, zaczynamy. Mamy do przeczytania jeszcze 500 linijek około. Także zacznijmy. Po wybraniu lokalizacji spawnu pierwsze należy zapoznać się z regulaminem gry, która będzie okresowała z regulamin zajęcia MTA 4life, następnie zapoznanie się z regulaminem kurs na prawo jazdy, przydają się one. Kolejno, gdy zdamy już kurs prawa kategorii B, możemy udać się do pracy dorywczej, aby zarobić swoje pierwsze pieniądze. Na serwerze wyróżniamy 10 prac dorywczych, wszystkie oznaczone są ciężarówką na mapie pod F11. Poniżej zapoznać się z działaniem każdej z prac. A, okej, dobra. Kosiarki! Czyli nie pojedziemy do niej, bo to jest zadupie totalne. Kurwo ty. Ktoś mnie przeje... Robię. <laughs> Co za szmaciarz. Czekaj, będzie wypadek w ruchu lądowym, uwaga. Zabierz mu, zabierz mu. No musi się wypierdolić w końcu. Jest, upadł, bierz, bierz. <laughs>
Dawaj, ja idę.
Chłop jest w szoku.
Patrz, szpital jest tak o!
Co?
Siema. Podrzucisz? Ja nie wiem co i jak tu. Ale bym się przebrał. Kurwa ty, jaki ten, Sultan, gdzie ty jesteś? No chodź, bo ja tu podwózkę ogarniam, a... Co kurwa chłopie nie umie podwieźć przez dwie aleje, bo mówi, że zapłać. To ja mu podziękuję za wszelką współpracę w tej chwili. Bardzo nie polecam użytkownika tego sultana. Idę się przebrać. Ubrałem się. Nie ma mojej babki, ale ta... O, ale Joey ma, jest Joey Joeyem, kurwa. <laughs> Ty Julka Cloud Speed? Siema. Gram tu od 30 minut jakoś. W sumie. Podrzucisz do roboty? Bo rowerem to ciężko.
<laughs>
Wiem, wiem. Frajer. <laughs> Jak tak.
Tu się zarabia za jeden blipek. Śmiesznie.
Co ty mówisz? O nie, tu nie ma nawet zapełnienia kosza, nic nie ma.
No tak, zobacz, dostałeś... No nie.
O Jezu.
Dostajesz blipek. Pieniążek.
Masakra.
$5, ja. <laughs>
Ale jest blip, jest klakson. Trzeba się pozdrawiać klaksonami. Nie ma wyjścia. Nie ma wyjścia. Trzeba się wspierać jako kierowcy ciężarówek. Dostałem 3 dola złote, teraz mam 2,80. 2,90.
A, okej.
Randomowa suma. No to faktycznie robota, powiem ci, kurwa. Ale już nas stać na taksówkę. I to już jest, powiem ci, sukces. Bo ja nie będę stąd zapierdalał na rowerze, to jest pewne.
No. <laughs>
Ultra, ultra ciekawe zajęcie ogółem.
Tak, ogółem, wow.
Co?
Nie wiem, kurwa, chłopiec jakiś nie teges. Schował się do auta i się nie odzywa, no dobra.
Murowało go.
Tak. <laughs>
Tak. Ej, panie!
Jak nie, to nie. Co za... Jezu, czemu wszyscy ci gracze są jacyś tacy popierdoleni tutaj?
Dobra, wzywamy wszystkie truje, cała nasza truja taksówki. Slash taxi, jebać.
Tak, dobra, slash taxi.
Dobra, przyjęli. Jebać.
Tak? Kto przyjął?
Pawli.
Napisz mu, kurwa, na priv, ile osobową mam tą taksówkę. Bo tu się slash PM pisze. Julka, anuluj na chwilę.
No wiem.
No.
Jest zbawca! Ekstazy! Siema.
Dobra.
Napisz tam temu Pawiemu, żeby nie wbijał. Możemy się we troje zabrać.
We trójkę nam. Z ekipą. Chodzimy. Dobra, to co, gdzie jedziemy? Do cygana. Z Sultanem dwa razy szybciej. Kurs będzie darmowy. Jej.
Co?
Dzięki. <laughs>
Ciekawe, jak działa to taksi.
Wiesz co? On widzi, że jesteśmy nowymi graczami, nie? Bo to jest frakcja. Tu musisz napisać tak jak do policji podanie, nie?
Mhm.
Kurde, ale lagi u mnie są.
Mnie też.
No też tepa.
I ten, i...
Ło!
What the fuck? No i ten, jak już oni się chyba dostaną, to oni mają taki obowiązek właśnie, że nowi gracze to trzeba, wiesz, podrzucić, nie? Oprowadzić, coś tamtego, pogadać. No spoko to jest w miarę. Tylko jakie są z tego pieniądze, to ciężko mi jest to sobie wyobrazić. No ale spoko. Chwila.
Czekaj, 3000.
5500. Manana, 5500.
Perennial 4.
4,5, 4,5. Perennial zwykły ile?
Jest 2,8.
5? Fuck.
5500 mananka kosztuje.
O, mananka 5500. Moonkloc! Jaki Moonkloc jest dojebany tutaj! Streamline. Dobra, dobra, chodźcie. I to nie, ale to jest słabo, ja bym chciał Vincenta kupić. Dobra, to chuj, dawajcie, jedziemy na sweepery.
I co tu? Tu też trzeba. Nie.
Wow, dobra. No nie wiem, jak to się... Ty, z drzwi się wyciąga tego, ale kozak.
O, tu jest.
O nie, one się chyba też tak respią, że trzeba czekać na nie.
Aha.
O, babcia. Elo Vera. Jak coś nie mam pieniędzy. <laughs> To już chyba nie wnuczka. <laughs> Gdzie uciekasz? <laughs>
Siadajmy na nią.
O, sweeper się zwolnił. Jezus, zebrane za... Jezu, i font z tego, z <laughs> Watch Dogsów. Wreszcie się znalazła, dobra dusza się znalazła, co nas podrzuci. Tam jest mechanik z tyłu chyba, tak o. I na DHT też jest. O! O! <laughs> Dachowanko perenialem było. Czy tylko ja mam takie lagi?
Co tu się... Nie.
Nie, ja też.
What the fuck? Tam ktoś sobie naprawia silnik. O, mechanik.
2 hours later.
<laughs> No, teraz the best, serio.
Gorzej być nie mogło.
<laughs> Może do Transmax, ale nie, no tam na pewno trzeba mieć telepointy.
<laughs> O, lecimy.
Oh yeah. To jest jakiś driver zawodowy, <laughs> kurwa.
Czerwona. Chyba.
Wiezie nam.
Uber.
O Boże.
A, dobra, tak to jest w magazynie.
Wejdź tu, do środka. Widziałeś? Jesteś?
Zapraszam na kanał, konkurs.
Jezu.
O, jasny chuj.
Co?
Okej, biorę skrzynię.
Gdzie tu się bierze ją?
W zielonym markerze.
O.
Odnieś skrzynię oznaczonego niebieskim markerem na mapie.
Aha.
Mhm.
No Jezu, nie.
O Boże, ja jeszcze długo daję. I 14 zł za sztukę. <gasps> O jasny chuj.
800.
Oj, nie.
<laughs>
Z niej.
Te mrówy wszystkie tu przeszkadzają, ale ogólnie no.
No, słuchaj, wychodzę stąd i idę się obczaić, co się dzieje na mapie, jak wyjdę.
Nic. Czysto.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Pięknie. 6-0.
Tu nie jest czysto, tu jest jebnik. To jest odwrotność czystego, wiesz? Tak! Wyszedłem i się pojawiłem na jakieś O kurwa.